Postawą mojego zespołu nie jestem zaskoczony. Ktoś powie, że Tarasiewicz broni swoich zawodników, a może siebie. Nie, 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 nie. Była jakość w grze, stwarzaliśmy sobie dużo sytuacji, mecz mogliśmy rozstrzygnąć do przerwy. Kuriozalnie żeśmy stracili po błędzie indywidualnym, tak jak i pierwszą bramkę, tak i drugą. Można powiedzieć, że za wrażenia artystyczne punktów się nie przyznaje. Można tak powiedzieć, tylko że do końca to tak nie jest z tego względu, że oprócz tych dobrych wrażeń tośmy sobie stworzyli, mówię, dużo sytuacji, żeby ten mecz rozstrzygnąć w pierwszej, a nawet w drugiej połowie. Nie udało się, nie została to przedostatnia kolejka, jeszcze jest kilka meczów i myślę, że ta walka będzie do końca, oby nie była do końca. Nie ma co liczyć na ostatnie spotkanie czy przedostatnie, trzeba łapać punkty tam, gdzie się da. Jedno co jest, mówię, a w porównaniu z tymi wcześniejszymi meczami, że mimo dobrej organizacji gry Dolcana, żeśmy sobie stworzyli naprawdę dużo sytuacji i trzeba iść w tym kierunku i przede wszystkim nie wolno się poddawać, bo nie ma ku temu przesłanek. Nie wiem, czy miało to wpływ. Ja uważam, że tak jak i na Radzionkowie, tak i tutaj nie jest to żadne usprawiedliwienie, ale są detale, które decydują. Uważam, że na Wojtku Goli był karny ewidentny. Mówię, nie ma co do tego wracać. Sędzia mógł zagwizdać, nie zagwizdał, ale mówię, to są takie detale. Także nie można mieć wielkich, wielkich pretensji, bo mówię, no był rytm, na tyle, ile mogliśmy, to graliśmy i uważam, żeśmy zagrali dobre spotkanie. No, każdy powie, że akurat tu dobre spotkanie, ja też tak powiedziałem, że nie liczy się styl, tylko liczą się punkty, ale mówię, jak nie ma stylu, to trudno oczekiwać, żeby przez 5 kolejek czy 6 bez stylu łapać punkty. I mówię, szczególnie dzisiaj żeśmy dobrze też wyglądali w tych warunkach pod względem fizycznym. No i szkoda, po prostu szkoda. Przygotowujemy się do następnego meczu.